Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jakie są plany na ten przyszły nowy rok. Ale na początku tutaj chcę Wam pokazać, że kurkom dosypałem słomy, no żeby miały cieplej. Tu jeszcze ta kura o tutaj co leży zakwoczyła, ale na szczęście jajka szybko są zabierane jej, żeby nie siedziała, no bo mamy grudzień, prawie styczeń. Na razie, żeby nie siedziała na jajkach, dopiero tak gdzieś w marcu, żeby już zaczęły siadać, więc trzeba jej zabierać. Są wypuszczone tak jak w zeszłym tygodniu. Chodzą sobie, zaraz będą do kurników wchodzić, bo jest tak gdzieś około 14, więc to za niedługo będzie ich pora. Tutaj jeszcze widzę, że jest jedna taka czarna kura chora. Niestety nie widzi na oko, będzie trzeba z nią coś zrobić. Było to jak w zeszłym tygodniu, cały czas jest. O, widzę, że wychodzą na podwórko. Trzeba będzie je powganiać. Chodzą sobie wszędzie. Ale już widać, że się powoli schodzą. Więc za niedługo będzie można je zamykać. Kaczki jak zwykle w bagnie siedzą. Muszę zakręcić wodę, bo mróz był. Jeszcze niedawno był mróz i był kran zamarznięty, a teraz odtajało, bo jest na plusie i woda się wylewa z beczki. O. To teraz na początku wam powiem. W tym roku chcę, aby tutaj królica miała wolierę. Niejednokrotnie wam to już mówiłem, ale w tym roku musi być, no bo żeby ten królik sobie mógł wychodzić i miała więcej miejsca, no bo wiadomo, no tutaj troszkę też mało ma. No i chcę, żeby też wychodziła sobie na zielono, tutaj się jej trawki zasieje, żeby miała cały czas zielone. Troszkę jej się drzwi powiększy, żeby mogła sobie wychodzić. Wiadomo, na noc się będzie zamykać, a w dzień, żeby wychodziła. Tą budę stąd będzie trzeba gdzieś przenieść, bo stoi i zajmuje miejsce. Tutaj u tych kurek też wam kilka razy już mówiłem. Zrezygnujemy tutaj u mnie na gospodarstwie z hodowli takich kochinków. Oczywiście te, co są, zostaną już na dożywocie tutaj u nas. I zakupujmy najprawdopodobniej aurakany, takie właśnie mniejsze kurki tutaj do tego kurnika. Może jeszcze jakieś inne rasy, ale na razie na pewno aurakany.
Tak jak wam w ostatnim odcinku chyba mówiłem, Jolka niestety padła, więc zostały się same kochiny i jedna silka. Bożena i te, to one właśnie zostaną tutaj do końca swych dni. A gdzieś tak na wiosnę, w marcu może pojawią się tutaj aurakany. No może też zaczniemy w tym roku troszkę więcej klucich tych kurcząt, ale to zobaczymy. Dopiero tak, żeby kluć, to tak gdzieś pod koniec stycznia można będzie zacząć. Ale to też trzeba mieć miejsce, żeby gdzieś je schować. Też chcę, aby w tym roku, co będzie, tutaj ogrodzić teren kurom, żeby one mogły sobie chodzić tutaj codziennie i żeby nie chodziły nigdzie, no bo na wiosnę nie będziemy ich za bardzo puszczać, bo jak już się zapuszczają te nasze kury, to wchodzą w różne warzywa, w ogródki sąsiadów, dlatego nie będziemy tak w marcu, że kwiecień, maj, tak i właśnie jak są takie różne wysiewy, nie będziemy je tak wypuszczać, żeby chodziły, dlatego chcę, aby było tutaj ogrodzone i mogły sobie chodzić tylko tutaj, na tym kawałeczku. A u gołąbków, no to tak jak w każdym odcinku wam mówiłem, chcę je sobie poparować, żeby każdy miał parę. Może kiedyś w przyszłym miesiącu pojadę na giełdę, bo dawno mnie nie było. To jak nie będę miał do pary, to będę musiał dokupić, więc tak gdzieś pod koniec stycznia zacznę je jakoś tak parować. A w lutym je wypuszczę, bo już dawno nie. Albo może w styczniu, albo w lutym je zacznę wypuszczać, bo na razie nie wypuszczam, bo tutaj dużo drapieżników lata. Ostatnio widziałem właśnie jak jeden jakiś, nie wiem co to był za drapieżnik, taki mały ptak, albo średni, trochę większy niż te gołębie. Zaatakował drugiego i właśnie porwał, więc wolę ich nie wypuszczać, żeby znowu nie było strat. No i też jakby się udało, to chcę część gołąbków przenieść znowu na szopę, żeby sobie tak cały czas siedziały. Może nie te co były, tylko jakieś nowe, bo jak będzie ich tutaj troszkę dużo, to wtedy je przeniosę. No i też chciałbym tutaj, przy tym okienku, co tutaj jest, zrobić takie coś, żeby mogły sobie wylatywać.
To okienko tak zrobić, żeby było na zawiasy. I żeby można było o tutaj, o z tej strony otworzyć, żeby one mogły sobie wylatywać, bo z tej strony z tyłu jest taka, ale ja z tej nie chcę ich wypuszczać, bo to jest od strony pola. Bardziej chcę, żeby one się nauczyły i właśnie od tej strony wylatywały. U kurek tak samo trzeba będzie dokupić w przyszłym roku nowych kurek, młodszych, bo dużo jest starych. Może też postawimy jakiś oddzielny kacznik, żeby już kury były same na jednym, w jednym kurniku, na jednym wybiegu, bo jak są kaczki, no to wiadomo, błoto jest, to też między innymi sprawa kaczek, że tu takie duże błoto. Ale właśnie jak w tym roku śniegu nie ma, ale jak śnieg był, to bardzo dużo kaczki błota wnosiły do kurnika, więc może jeżeli w tym roku się uda postawić kacznik kaczką. No i w tym odcinku to będzie wszystko. Zapraszam Was na mojego Instagrama oraz TikToka. Zapraszam Was na kolejne odcinki. No i też składam wszystkim życzenia. Życzę szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia. Pa i pozdrawiam.